Witam wszystkich w kolejnym filmie. Znowu mamy do czynienia z Nissanem Micra K12 z 2006 roku, silnik 1.2, 80 koni. I tym razem wymieniamy pasek. Pasek dlaczego? Bo go ścięło. Tu jest pasek 4PK, zostało tylko 2PK. I tak na oko, na wyczucie ręką, po zdjęciu resztek paska, obciąłem go, się nie szczypałem. No to rolka napinająca chrobocze. No więc kupiłem rolkę i ją wymienię. Przy czym chciałbym ją wymienić z całą śrubą, która ją trzyma. A tu nie jest łatwy dostęp, bo jak widać od góry, to tu się ręki włożyć nie da, trzeba to robić od dołu. To jest widok od dołu. No i cóż bym tu powiedział. Muszę zdjąć koło i nadkole, żeby sobie łap nie ciąć o ten plastik. Myślę, że będzie mi trochę łatwiej. No i jakoś się dostać do regulacji napinacza, który jest gdzieś tam od tyłu. I tu w ogóle przeszkadza tabelka, żeby... Pokażę wam. Może się uda. Żeby włożyć rękę jakoś tam i kręcić. Nie? Fajnie. Kurde, zderzak by zdjąć, byłoby łatwiej. No nic. No, czemu nie fokusujesz? O, teraz może lepiej. Dobra. Wyjmę to i mniej więcej opowiem, spróbuję coś nagrać. A tutaj od tyłu silnika jest napinanie drugiego paska. Jak już robię jeden, bo go ścięło, samochód ma 160 tysięcy przebiegu. I no jakby na to nie patrzeć, 16 lat. Pewnie nigdy nikt tego nie wymieniał. To zobaczę jeszcze ten drugi pasek, jak on tu wygląda. Ale wydaje mi się, że warto go też wymienić od razu. Tylko muszę znaleźć dojście do tej śruby od regulacji. Trzeba popuścić rolkę od przodu, tam jest śruba na klucz 14. Ja już to zrobiłem. I teraz tutaj się popuszcza. To jest na klucz 12, jak to w Japończyku. Oczywiście popuszczenie nic nie spowodowało. Ta rolka stoi, bo się przykleiła do uchwytu, ale zaraz ją poruszymy. Może trochę jeszcze bardziej popuszczę od przodu. I teraz jak napiąć? A HGW? Nie wiem. Sprawdziłem sobie ugięcie paska.
I nowy napnę tak samo. No, rolka się nie rusza. Dobra, jeszcze ją popuszczę od przodu. No i miałem rację, nikt go nigdy nie ruszał. Ale tutaj jest pasek 3PK. Kuźwa. To nie jest jakby problem z tym, że on taki jest, tylko problem jest z tym. O, tu już są braki, więc zaraz by go też nie było. Problem jest w tym, że jest 5 rano, a Intercars otwierają o 8. A chciałem to na 8 skończyć. No już się skończyłem, nie? Dobierane po numerze WIN, nie po winie, bo po winie byłbym nietrzeźwy, jak to ktoś już zauważył, nawet dwie osoby. <laughs> Tylko po numerze WIN i co? I G. I muszę czekać. Wyjąłem sobie całą blachę od napinacza tego zewnętrznego paska, który tam jest pod alternatorem. Teraz widać, gdzie jest śruba do napinania. Sorry, że tak paluchem. Ale chyba nie o tym. Bo popatrzcie, jakiej wielkości jest jakby szpilka rolki, jak jest szeroka, jak jest wąziutka. No i no, nie będę przeklinał. Pożałowali, nie wiem, 5 gram stali. Naprawdę? Żeby to było szersze, żeby miało większą powierzchnię przylegania. Gdyby komuś jeszcze przyszła ochota na takie kombinacje, żeby zostawić starą śrubę z szerokim łbem, no to w tym przypadku się nie uda. Dlatego, bo po pierwsze średnica tego, tu gdzie jest osadzone łożysko, to jest 12 mm. Może jest i trochę wytarte. Nie, nie jest jakoś niespecjalnie, tu się nic nie obracało. Tam się po prostu w łożysku rozsypał koszyczek. Natomiast tu, na nowej, średnica. Teraz już wiemy, dlaczego dali rolkę napinającą z nową szpilką, z nową śrubą, z mniejszym łbem. Bo to po prostu jedno do drugiego zamiennie nie pasuje. Ale nie o tym. Tu oczywiście słychać. Dobra, jakbym nie ruszał ręką, to by jeszcze było widać, że ma bicie. Ale nie o tym chciałem. Popatrzcie na to. Próbuję zrobić tak.
Dobra, to takie pomiary. Ja czuję, że jest delikatny luz, ale to jest naprawdę delikatny, ledwo pod palcem czuć. Nie będę tego nawet mierzył jakimś wskaźnikiem zegarowym, bo to nie o to chodzi. Pokażę wam, jak wygląda nowa rolka. Oczywiście ta śruba jest dokręcona. Tam ze 30 N. Stare łożysko, mimo że jest rozwalone, a może dlatego, że jest rozwalone, nie ma luzu w ogóle na boki. A teraz zobaczmy, jak jest nowa na samochodzie. Nowa rolka z blachą już jest zamontowana i też jest dokręcone tutaj tak ze 30 N. Na razie lekko, bo jeszcze nie mam pasek już mam, ale nie mam tego drugiego, więc nie wkładam. Ale popatrzcie na to. To jest nowa rolka, nowe łożysko. No i teraz pytanie. Czy <laughs> stare jest przytarte i tam są jakieś śmieci w tym łożysku i dlatego nie ma luzu? Czy nowe jest obliczone na konkretne życie? Bo wydaje mi się, że to drugie, ale no nie jestem pewien. A może metodą doświadczeń stwierdzili, że łożysko z luzem C3 albo C4 albo jeszcze większym będzie lepsze tutaj? Nie no, nie będę tego oceniał. No chciałem wam pokazać, że mam takie obserwacje. No kurde, firma z górnej półki, no to chyba wiedzieli, co robią. Może właśnie wiedzieli, co robią. Mam kawałek filmu, na którym pokazałem, kto jest producentem nowej rolki, <laughs> ale po tym, co tutaj dograłem, bo to zauważyłem, postanowiłem, że nie będę pokazywał firmy, bo wiecie, zaraz się zlecą jakieś sępy i będą coś ode mnie chciały. No a ja tu mały Miki jestem w porównaniu z dużymi korporacjami, więc mi się nie chce szarpać. Ale na tamtym kawałku filmu mówię jeszcze o jednej fajnej rzeczy, bo chciałem zostawić starą śrubę, tą, dlatego, bo ona ma dużo szerszy kołnierz i po prostu lepiej ustawia tą rolkę względem blachy, czyli jest mniejsza szansa na to, że ta stara śruba, z racji tego, że ma szerszy kołnierz, będzie miała większe opory na wyginanie, dlatego, bo no blacha jak to blacha, nawet ona tam ma ze 3,5 mm, ale to nadal jest blacha, jak się dociąga tam z jakimś momentem, a nie daj Boże za mocnym, to się zacznie ją uginać, deformować, więc mniejszy kołnierz ma mniejszy punkt przylegania do blachy. Ja tutaj wstawiłem jakąś podkładkę, żeby tylko to skręcić, bo bez blachy to się nie da tego skręcić.
I chciałem zostawić tą śrubę do napinania, bo ma większy kołnierz i po prostu mi to jakoś lepiej pasowało. Ale dlaczego się nie da? I dlaczego dali nową śrubę? Już wiem. Nowa śruba ma inną średnicę i łożysko w rolce ma inną średnicę niż to. To jest różnica tam 0,2 mm mniej więcej, tak na moje kaprawe oko patrząc. Więc przełożenie samej rolki nowej na starą śrubę nie wchodzi w grę, dlatego, bo tam jest za duży luz po prostu i to nie będzie działać tak, jak powinno. No, to mamy odpowiedź, dlaczego nowa rolka jest z nową śrubą. Jest po prostu inny wymiar. No i jeszcze jakie tu są paski. Jeszcze jakby sfokusowało. No co jest, dziadu? Od pompy wody to jest 3PK 668 mm. W Unii Europejskiej zrobiony przez SKF-a. Z tego drugiego 4PK to wam nie pokażę, bo tyle z niego zostało. Ale nowy jest, nowy zakładam taki. 1062. To tak, gdyby ktoś szukał informacji. No dobra, pozakładałem paski nowe. Jak one są napięte? Tak raczej bym powiedział, że luźno. Na co zwrócić uwagę przy napinaniu tego typu napinaczami? Jak odkręcicie tą śrubę, żeby rolka mogła się przesunąć, ona musi być luźna. I napinacie śrubą z tyłu, to pamiętajcie o tym, że rolka się przechyla. Więc trzeba założyć, że przy napinaniu śrubą ten pasek musi być luźniejszy. Jak luźniejszy? Nie umiem tego określić. Ja to robię na wyczucie. Pewnie większość mechaników też, no bo nikt przecież nie robi jakichś tam testów na brzęczenie czy innych takich. To znaczy, może są tacy, co robią. Nie wiem, ja takich nie znam. No i napinamy tak, żeby dokręcenie tej śruby skompensowało niedociągnięcie paska. Chyba jasno się wyrażam. Dobra, cały ten samochód to jest taki trochę już niestety śmietnik, bo tu i nadkola są połamane, sprzęgło buczy, amortyzatory skrzypią. No, powiem sąsiadowi, co tu trzeba jeszcze zrobić, ale no koszty będą przy obecnych cenach części No wysokie, no. Same amortyzatory z jakimiś osłonami to pewnie z 1200 zł. Kayaba, nie mówię o jakichś tam innych, bo nie mam zaufania do innych. No sprzęgło. W sumie to prosta skrzynia, więc można byłoby jakoś zrobić, ale sprzęgło ma taki objaw, że jak się puszcza i zaczyna łapać, to robi bu, tak jakby tarcza była wyślizgana i się po prostu ślizgała. Dopiero jak się puści do końca, to ustaje. Aha. Jest wysprzęglikiem centralnym. No tak. No to, że tak powiem, na tym kończę ten filmik. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnym. W następnym będę odlewał coś z aluminium. Mam taki pomysł, ale to będzie... No film będzie już pod koniec października albo nawet na początku listopada. Dlaczego tak, to wytłumaczę na filmie. Na razie do tego czasu mam nadzieję, że nie będę... Znaczy będę robił ten odlew i to się pewnie nie skończy na jednej próbie, tylko na wielu próbach, bo odlew jest dość skomplikowany. Potrwa to ze 2-3 tygodnie, dopiero wtedy będzie jakiś film. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmie.
No ale w sumie chodzi równo. Więc co się tu czepiać?